Dzień dobry, witam Was we wtorek, czyli 1 października 2019 roku. I dzisiaj zrobimy malutki i pierwszy zresztą na kanale unboxing jednego ze sprzętów, a nawet dwóch sprzętów, które trafiają w tym momencie do naszego studio. Marcos. W każdym razie na pierwszy ogień idzie Tascam DR60D MK2. Jest to, krótko mówiąc, rekorder oczywiście dźwiękowy, rejestrator dźwięku, jak zwał, tak zwał. W każdym razie nowość w naszym studio. Dzisiaj nie skupimy się na specyfikacji tego sprzętu, pewnie jeszcze poświęcę jakiś odcinek właśnie na opowiadanie właśnie o tym sprzęcie, o jakichś szczegółach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie zrobimy dzisiaj malutki unboxing, jak już mówiłem, dwa unboxingi i tyle, i czekamy na resztę sprzętu tak naprawdę. Jest to sprzęt naprawdę już lepszy, dużo lepszy niż te wszystkie Zoomy H1, czy załóżmy Tascamy DR05 i tak dalej. No wszystko to, co mamy, no to przebija tak naprawdę w tym momencie. Jakościowo, no instrukcja, jak sami widzicie, kto czyta instrukcję, przynajmniej teraz. No i co, styropianik. No i mamy oczywiście tego Tascama. W środku co jeszcze my mamy? Tak naprawdę stary typ USB, który no nie przyda nam się w tym momencie. No i co? Mamy Tascamika. Elegancki, fajny, mały, zgrabny. I on jest tak naprawdę zasilany czterema paluszkami AA. Nie wiem tak naprawdę, na ile one starczą. Zobaczymy tak naprawdę na planie już w praktyce. W każdym razie no, urządzenie wygląda bardzo, bardzo przyzwoicie. Widać, że to już jest porządniejszy rejestrator niż, jak już mówiłem, Zoom H1, w którym w tym momencie nagrywam głos. No jak już mówiłem, nie będę się zajmował specyfikacją na dzień dzisiejszy. W każdym razie możemy nim nagrywać cztery ścieżki. Mamy tutaj dwa wejścia XLR, mamy również tutaj jacki, te standardowe oczywiście 3,5, jak się nie mylę. W każdym razie mamy dużo pokręteł, mamy dużo przycisków. Mamy również tutaj śrubę 1/4 cala, którą możemy tak naprawdę, na którą możemy tak naprawdę przykręcić nasze aparaty, nasze rejestratory, gdzieś tam wideo i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie ma dwa uchwyty fajne na szeleczki, tak podejrzewam, na jakieś fajne szeleczki będziemy mogli sobie go założyć, załóżmy, jeśli jest, mamy dźwiękowca, tak? No ładnie na szeleczki sobie je założy ten rekorder.
Będzie trzymał oczywiście booma z mikrofonem. Myślę, że ten rejestrator zmieni całkowicie jakość naszego tutaj audio w naszych filmach, czy to weselnych, ślubnych, jakichkolwiek innych. No i przede wszystkim zwiększy się komfort naszej pracy z tym urządzeniem. Dobra, w każdym razie to by było na tyle, jeśli chodzi o tego Tascama. Wszystkie specyfikacje, jak już mówiłem na początku odcinka, będą prawdopodobnie w osobnym odcinku, już mówiącym po prostu konkretnie o tym urządzeniu. No i tak, przechodząc dalej, mamy kolejny unboxing. Idąc za ciosem, oczywiście, co byśmy potrzebowali do całości? No co, no tak naprawdę booma, czyli mówiąc potocznie kija. Ten kij ma długość, jeśli się go całkowicie rozsunie, z tego co widzę, 2,63 m, no tam prawie 2,10 tak naprawdę, zaokrąglając do górnej granicy. W każdym razie jest to Micro Boompole i taki właśnie Boompole jest nam potrzebny, żeby po prostu tutaj, w tym miejscu zawiesić mikrofon. <clears throat> Przez całą długość idzie kabel, załóżmy XLR. No i oczywiście na samym końcu będziemy mieć rekorder, czyli tego Tascama 60D MK2. No i taki Boompole, jak już mówiłem, on się ładnie nam rozsuwa, jak to tam tu bardzo ciężko chodzi. I już mamy wysunięty pierwszy segment, wysunięty drugi segment. Zakręcamy go, żeby nam się nie złożył. W każdym razie, jak sami widzicie, oj, nie może nie widzicie, bo tak widzę na podglądzie. Jest to, może nie jest jakieś drogie, ale bardzo przydatne na planach filmowych różnej maści, więc żeby uniknąć wszelkich takich właśnie pchełek, krawatówek, jak mam teraz właśnie założone w tym momencie. No na przykład załóżmy, kręcimy jakąś scenę do filmu, nie wiem, chociażby jakąś dynamiczną, jakiś pościg, nie wiem, chociażby scenę walki, albo nawet po prostu najgłupszy dialog, czyli coś najprostszego. No i chcąc nie chcąc mamy problem z ukryciem wszelkich takich właśnie krawatówek, kombinujemy jak możemy. Stąd przychodzi nam na pomoc właśnie kij, w cudzysłowie, z zamontowanymi kolejnymi urządzeniami. No i spoza oczywiście kadru wystawiamy go ładnie w ten sposób oczywiście. Tak jak tutaj Wam pokazuję, żeby się gdzieś tam zmieścić w kadrze.
Poza kadrem, jak już mówiłem, mamy mikrofon i on rejestruje nasze wszelkie dialogi, dźwięki, co nam tak naprawdę się, co naprawdę będzie nam potrzebne, tak, na tym planie z tego dźwięku. W każdym razie, no to dość ciężko chodzi, pewnie to się wyrobi z czasem i to będzie na minus. Dlatego powinienem się cieszyć, skoro to się nie zakręca. No troszkę poplątałem, ale w każdym razie wszyscy wiecie, o co chodzi. Tak zerkam tu na podgląd, żeby nie wychodzić spoza kadru. Bo dzisiaj mamy taki niecodzienny kadr, ale to jesteśmy po prostu zmuszeni tutaj, no, poprzez resztę gratów, które są za kamerą. W każdym razie, to by było na tyle dzisiaj. Pewnie się domyślacie, że to nie koniec tych unboxingów, będą jeszcze kolejne. Możecie się domyślić, że pewnie przyjdzie jeszcze mikrofon, pierdoły do tego mikrofonu i tak dalej, i tak dalej. Tak więc będą kolejne unboxingi pokazujące właśnie te kolejne elementy. Tak więc na dzień dzisiejszy co? Zapraszam Was do śledzenia naszych social mediów, czyli Facebooka, Instagrama, YouTube'a oczywiście, czyli zasubskrybujcie nasz kanał. Jeśli Wam podobał się filmik, to zlajkujcie, napiszcie jakiś miły komentarz, będzie mi bardzo miło i nie tylko mi, bo reszcie ekipy, która pracuje przy tym całym vlogu i nie tylko vlogu. Cóż, trzymajcie się. Pa.